Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. pdq 88B, model strażniczy RobCo 2060B Sekuritron to robot zaprojektowany przez H&H Tools Company oraz RobCo Industries, firmy Roberta Edwina House'a, z myślą o utrzymywaniu bezpieczeństwa w sektorze prywatnym. Sekuritron to masywny, jednokołowy robot wyposażony w tytanowy pancerz. Konstrukcja została opracowana tak, by bez problemu wytrzymać ostrzał z broni małokalibrowej oraz odłamki. Maszyny wyposażono również w zaawansowane, autonomiczne moduły autoregeneracji, zapewniające im dodatkową żywotność. Uzbrojenie Sekuritrona obejmuje pistolet maszynowy kaliber 9 mm, przeznaczony do kontroli tłumu na krótkim dystansie, oraz laser Gatlinga X-25 do starć średniodystansowych. To jednak uzbrojenie dodatkowe. Pełne możliwości robotów zostały ukryte przed światem na potrzeby długofalowego planu pana House'a, jakim była odbudowa Vegas po wojnie, a następnie wykorzystanie przychodów ze stripu do ponownego uruchomienia sektora wysokich technologii i znalezienia nowego domu dla ludzkości. House wiedział, że by móc zrealizować swój plan, będzie musiał pójść na współpracę z nową cywilizacją i jednocześnie utrzymać od niej niezależność. Armia Sekuritronów miała mu to umożliwić. System operacyjny Mark I, zainstalowany przed Wielką Wojną, umożliwiał jedynie korzystanie z lasera i pistoletu maszynowego, bez funkcji naprawczych. Aktualizacja do systemu Mark II, który znajdował się na platynowym sztonie, umożliwiała odblokowanie pełnego potencjału Sekuritronów. Wzrost efektywności bojowej o 235%. Odblokowywała ona moduł autoregeneracji oraz uzbrojenie główne, które stanowi wyrzutnia rakiet M235, umożliwiająca zwalczanie celów lądowych i powietrznych na długim dystansie oraz szybkostrzelny granatnik G28 do walki bezpośredniej. Sekuritrony drugiej generacji to jedne z najlepszych maszyn bojowych w świecie Fallouta. Wszystkie Sekuritrony House'a były połączone w jednej sieci, co umożliwiało stałą wymianę danych oraz zdalne sterowanie na ogromne odległości, a także natychmiastowe wyłączenie każdej jednostki uznanej za zbuntowaną. Dzięki temu House mógł cały czas otrzymywać aktualne informacje o sytuacji na pustkowiach. Zasięg sieci nie jest jednak nieograniczony. W przypadku zerwania połączenia algorytmy Sekuritrona określają właściwy sposób działania danej jednostki.
Na ich podstawie, po utracie 5 maszyn zniszczonych przez broń energetyczną, House był w stanie wywnioskować, że Bractwo Stali na Mojave nie zostało całkowicie zniszczone podczas bitwy o Helios 1 i ukrywa w pobliżu jedną ze swoich baz, a także zdobyć jej przybliżoną lokalizację. Sekuritrony okazały się niezwykle użyteczne w kontaktach z mieszkańcami pustkowi. Pełniły rolę posłańców. Są wyposażone w moduł głosowy, dzięki któremu potrafią syntezować ludzką mowę, a także w ekran umieszczony w centrum korpusu, służący do wyświetlania obrazów i reklam. Wewnątrz obudowy znajduje się też drukarka do ulotek. W wyjątkowych przypadkach House komunikował się ze światem zewnętrznym za pomocą wybranej jednostki, lecz częściej wysługiwał się wspomnianymi posłańcami. Choć większość pełniła rolę strażników, sekuritrony mogły mieć wgrane różne osobowości. Jednym z takich unikatów był Wiktor, robot z twarzą kowboja. Faktycznie sztuczna inteligencja, potrafiąca działać niezależnie. Jeśli zachodziła taka potrzeba, jego oprogramowanie przeskakiwało do dowolnego lub w przypadku zniszczenia najbliższego Sekuritrona w sieci, czyniąc go faktycznie nieśmiertelnym. House posiadał dwie mechaniczne panie do towarzystwa, Jane i Merlin, wzorowane na przedwojennych gwiazdach kina, które uwielbiał. Jane Russell oraz Marilyn Monroe. Co prawda w grze widzimy tylko jedną, lecz druga została wspomniana. W przypadku śmierci wizjonera zarówno Victor, jak i Jane znikają, a pozostałe sekuritrony dostają się pod kontrolę pana Tak lub dalej wykonują aktualny program, jakim jest pilnowanie porządku na stripie. Wygląda więc na to, że unikatowe osobowości zostają wymazane po zerwaniu połączenia z House'em. Wyjątkową maszyną jest Pan Tak, zwykły sekuritron zhakowany przez Benniego z pomocą Emily Ortal z Uczniów Apokalipsy. Plan Benniego polegał na pozbyciu się pana House'a i zainstalowaniu pana Tak w głównym systemie Lucky 38, co pozwoliłoby robotowi, a tym samym jemu samemu, przejąć kontrolę nad wszystkimi sekuritronami na stripie. Jednym z zadań pana Tak było wykorzystywanie swojego połączenia z wewnętrznymi bazami danych pana House'a i przekazywanie Benniemu cennych informacji, dzięki którym mógł być zawsze o krok przed House'em. Niestety pan Tak miał też jedną wadę, lub dla nas, naszej postaci, zaletę. Był całkowicie niezdolny do odmówienia jakiegokolwiek rozkazu, ani do zatajenia informacji, o które zostanie poproszony, niezależnie od tego, z kim ma do czynienia. Dlatego też po śmierci Benniego może pomóc kurierowi w przejęciu władzy nad Stripem. Po drugiej bitwie o zaporę Hoovera modyfikuje swój kod, by stać się bardziej asertywnym, słuchać wyłącznie naszego protagonisty.
Kilka Sekuritronów trafiło do Wielkiej Góry. Jednym z nich jest Kubeczek. Miniaturowy robot, będący karykaturą i wyrazem nienawiści swego stwórcy, doktora Zero do pana House'a. Tworząc Kubeczka, chciał mu umniejszyć. Kubeczek żywi ogromną urazę do doktora Zero za to, że ten dla własnej rozrywki zaprogramował w nim obsesję na punkcie kubków do kawy i mycia naczyń, a także stworzył go wyraźnie mniejszym od pozostałych Sekuritronów. Widok porozstawianych wszędzie brudnych naczyń w Wielkiej Górze tylko pogłębia jego frustrację i poczucie krzywdy. Dr Zero sprowadził do Big MT kilka Sekuritronów, aby udowodnić ich producentowi, że potrafi ulepszyć je bardziej niż on sam. Na potrzeby eksperymentów powstał nawet cały zakład demontażu. Niestety wiele maszyn uległo uszkodzeniu, a część z nich całkowicie oszalała. Ostatecznie Zero nigdy nie zdołał dowieść swojej rzekomej wyższości. Standardowe strażnicze Sekuritrony pierwszej generacji mają, nazwijmy to, twarz przypominającą kreskówkowego, stereotypowego policjanta, podczas gdy modele drugiej generacji stylizowane są na żołnierzy. To dość oczywiste, ale warto podkreślić. Każdy Sekuritron posiada własną mimikę ekranu. Te twarze nie służą oczywiście do wyrażania prawdziwych emocji, bo roboty ich nie posiadają, lecz mają komunikować ich rolę, bieżące nastawienie oraz pełnić funkcję sygnalizacyjną. Ułatwia to odczytywanie intencji maszyny. Może ostrzegać, informować o stanie gotowości bojowej albo wskazywać neutralny tryb operacyjny. Dzięki temu Sekuritrony, w odróżnieniu od innych robotów, są bardziej czytelne dla otoczenia i skuteczniejsze przy kontaktach z cywilami. Kluczową rolę w wielkim planie pana House'a odgrywała armia Sekuritronów ukryta w krypcie pod Fortification Hill w Arizonie. Przez setki lat czekała ona w uśpieniu na aktywację za pomocą platynowego sztonu. Dzięki niej Vegas mogło zdobyć prawdziwych obrońców. Sekuritronów na stripie było zbyt mało, by móc skutecznie przeciwstawić się frakcjom nadchodzącym ze wschodu i zachodu. W przypadku drogi niepodległego Vegas może dostać się ona pod kontrolę pana Tak i kuriera. Armia Sekuritronów stanowi potężny argument w negocjacjach dotyczących ewentualnego wycofania się sił RNK z Mojave. Choć nie dorównuje ona pełnemu potencjałowi militarnemu Republiki Nowej Kalifornii, to każda potyczka wiązałaby się dla RNK z ogromnymi stratami w ludziach i sprzęcie. Walką na terenie, którego nie kontroluje i którego infrastruktura mogłaby zostać wykorzystana przeciwko niej. Co więcej, dla RNK kluczowe było nie tylko ryzyko militarnej porażki, ale przede wszystkim kompromitacji w oczach opinii publicznej. Republika kreowana była na bastion demokracji, wolności oraz siły, a porażka czy nawet pyrrusowe zwycięstwo nad grupą robotów strzegących jednego miasta zostałoby odebrane jako dowód niekompetencji czy marnowania zasobów.
Istnieje również możliwość zniszczenia krypty znajdującej się pod fortem na rozkaz Cezara. Jeśli jednak zdecydujemy się poprzeć House'a lub wybrać opcję wolnego Vegas, podczas drugiej bitwy o zaporę Hoovera ukryta armia wyjedzie na powierzchnię, dokonując rzezi w obozie Legionu. Następnie zadba o to, by siły RNK zostały ostatecznie wyparte z Mojave. I to w zasadzie by było na tyle w temacie Sekuritronów. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do następnego spotkania na pustkowiach. Trzymajcie się, cześć!